Siemanko widzowie, w dzisiejszym filmiku otwieramy dwie paczki kart piłkarskich Panini FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć. Tak się prezentują. Otwieramy pierwszą paczkę. Karta nam dzisiaj dropnie. Uuu, na początek sam Erling Haaland. Potężna karta. Tutaj taka karta ładna. Van Dijk na Titan, na karcie Tytana. Taki z Japonii gostek. Calhanoglu i Ruben, ktoś z Milanu. Lecimy. Pierwsza paczka była taka ok, a teraz lecimy z drugą paczką. Ciekawe, czy nam teraz dropnie. Uuu, uuu. Taka karta Leverkusen. Ja też czekaliśmy. Legend. Henrik Larsson. Co za karta potężna. Marcos Llorente. Jakiś gostek. Gravenberch. Uuu, Desire Due. W bazówce, ale Desira. Karty, które dziś teraz wielkie podsumowanie kart. Najlepsza karta to chyba jest ten Larkson. Potem jest Haaland z tym gostkiem. Nie wiem, czy widzicie dobrze, ale czekajcie, szukam po prostu karty, bo tutaj sobie dałem. I Van Dijk mi się bardzo podoba, że go sobie dropnąłem. I bazówka, nie, jeszcze taka jest błyszcząca. Calhanoglu, a bazówka to jest Zero mi się najbardziej podoba. No, jak oceniam dzisiejsze karty? Są fajne. To by było na tyle na dziś. Piszcie w komentarzach, jak wam się podobały karty, które dzisiaj trafiłem. O, jeszcze mam taką kartę, poczekaj, zrobię. Ale to by byłoby tyle na dziś. Nara, lajkujcie, subskrybujcie.